No, witam, witam moich kochanych widzów. To jest sobotnie popołudnie czy południe. Dzisiaj jemy sobie, kochani, pomidorówkę z makaronem. Dzisiaj wszystko na pomidorowo. Takie wkładki, o. A do tego mam ryż z takim gulaszem pomidorowym, z pieczarkami, z papryką, z ogórkiem i szynką. Do tego kurczaczek i ogórek. Proszę, widzicie, jakie fajne wkładki? O. A? Mm. Pomidorka pomidorowa jest na szyi, z indyka, pychotka. Mm. Dzisiaj u nas chłodno, to taki ciepły posiłek wskazany. Zachęcam sobie zrobić taki zupkę na szyi z indyka, pychotka jest. Do tego zostało makaronu, to zrobiłem taki ala gulasz, takie ala chiński. Szyneczkę pokroiłem, usmażyłem, dodałem pieczarki, dodałem papryczkę, dodałem ogórki. Co tam jeszcze dodałem? Coś tam jeszcze dodałem. Kurczaczek został podsmażony, do tego dwa ogórki konserwowe i zajebiście. Mm. Pełno kostek jest w tej zupie, ale nic, my ją skonsumujemy. Coś dobrego, coś pysznego. Obiadek jak tralala. Takie lubię. Zaraz mi napiszecie, o jaka ciapa, jakie gówno. A właśnie taka ciapa i takie gówno jest najlepsze. Widzicie? Mm. Pietruszeczkę sobie zjemy. A. Życzę wam wszystkim smacznego. Zostawcie serduszka, zostawcie komentarze, kochani. I napiszcie, co wy dzisiaj mieliście na obiad, co wy. Może w końcu zrobię coś dobrego, co wy lubicie. Pychotka. Mm. Kości. Pozdrawiam i całuję. Wasz kochany dziadziuś Nienazarty.